Teraz poprosić, jeśli ktoś z Rady Dyrektorów chciałby zabrać głos, to mikrofon jest otwarty. Proszę bardzo, albo jeden, albo drugi.
Teraz działa, czy nie? Państwo mnie słyszą? Tak? Dzień dobry Państwu. Mam na imię Marzena Wojciulanis i jestem członkiem Rady Dyrektorów Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej. I od razu z góry chcę Państwa przeprosić, ale będę tutaj korzystać z moich notatek jako ściągawkę, dlatego że, tak jak powiedziałam poprzednio, w piątek ja biorę tą funkcję, którą mam, bardzo poważnie. Jestem, myślę, że przygotowana na dzisiaj i nie chciałabym pominąć żadnej kwestii. Tak jak powiedziałam, jestem członkiem Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej w Radzie Dyrektorów i jestem także tym dyrektorem, który ostatnio został wyrzucony z Centrum Polsko-Słowiańskiego. Mam nadzieję, że tutaj na tym zebraniu nikt nie będzie mi zabierał mikrofonu, nikt nie będzie na mnie krzyczał, nie będzie ściszał oraz insynuował, tak jak w piątek, że ja jestem przeciwko zebraniom informacyjnym dla członków. Jako przewodnicząca do Komitetu od Spraw Członkowskich byłam jednym z inicjatorów organizowania tych członków co miesiąc. Zarzucanie mi, że ja jestem przeciwko organizowaniu spotkań członkowskich, jest kłamstwem. Nie tylko, że zawsze wspierałam, brałam udział w organizowaniu tych zebrań, także przez Unię Polsko-Słowiańską, tak jak i praktycznie jedyny z dyrektorów brałam udział we wszystkich zebraniach organizowanych przez członków. Sami Państwo zresztą możecie wyciągnąć wnioski na podstawie zebrania w Clark w New Jersey, kiedy jako jedyny z dyrektorów zostałam do końca tego zebrania, ponieważ ja kamery się nie boję i nie mam nic do ukrycia. Oczywiście pod warunkiem, że pan Zdzisław nakręci mnie pod dobrym kątem, żebym ładnie wyszła na filmie. Miałam nadzieję, że celem ostatniego zebrania informacyjnego nie będzie omawianie petycji, która była złożona 6 miesięcy temu przez członków, ale będziemy mogli odpowiedzieć na pytania członkowskie, które zadane były już dawno temu przez członków i była już nam dostarczona lista tych pytań. Tylko dlatego na piątkowym zebraniu wspomniałam o tym, że jestem przeciwna formie organizowania zebrania przez panią Wierzbowską.
Proszę Państwa, zebrania informacyjne powinny być organizowane dla Was w celu przekazywania informacji Wam, te, o które Wy prosicie, a nie wspierać pokrętną agendę naszej pani przewodniczącej. Wielokrotnie prosiłam ją o to, żebyśmy mogli odpowiedzieć na pytania członkowskie, które, tak jak powiedziałam poprzednio były nam przekazane. A jeżeli chodzi o kwestię petycji, to takie zebranie powinno być zwołane natychmiast po złożeniu tej petycji, a nie 6 miesięcy później. Jeszcze raz chcę Państwu przypomnieć i podkreślić tutaj, że ja absolutnie nie jestem przeciwko zwoływaniu zebrań informacyjnych, wręcz przeciwnie, popieram je i zawsze będę je popierała, dlatego jestem dzisiaj tutaj na tym zebraniu. Będę na zebraniach organizowanych przez Unię, tak samo jak i przez zebranie organizowane przez członków. Pytanie jest, dlaczego nie ma dzisiaj tutaj na sali naszej pani przewodniczącej Marzeny Wierzbowskiej? Przynajmniej nigdzie jej nie widzę. Pani Wierzbowska na piątkowym zebraniu podkreśliła, że robi wszystko według prawa. No więc zastanawiam się, dlaczego my mamy na dzień dzisiejszy tyle otwartych spraw sądowych. Jeżeli chodzi o Centrum Polsko-Słowiańskie, większość tutaj na sali obecnej Państwa jest już zorientowana, że zostałam usunięta nieprawnie z Rady Dyrektorów Centrum Polsko-Słowiańskiego. Powodów było dużo, między innymi jednym z wielu jest to, że domagałam się przywrócenia członkostwa osób, które zostały nieprawnie usunięte przez panią Kamińską. Przez półtora, także też zrezygnowałam z bycia skarbnikiem po półtora roku, dlatego że kiedy zaczęłam sprawdzać wszystkie sprawy finansowe i zadawać pytania oraz prosząc o dokumenty związane z wydatkami Centrum Polsko-Słowiańskiego, nigdy ich nie otrzymałam. Kiedy dowiedziałam się też, że sprawa petycji o licencję, o alkohol w Centrum Polsko-Słowiańskim jest niejasna i są dowody na to, że podpisy, które były złożone, są prawdopodobnie fałszywe, wycofałam mój podpis. Co spowodowało, że natychmiast pani Kamińska usunęła mnie z Rady Dyrektorów. A jeżeli chodzi o sprawę sądową, <laughs> no to niekoniecznie. <laughs> Jeżeli chodzi o sprawę sądową, to chciałabym przypomnieć, że my zrobiliśmy ten wniosek prywatnie jako członkowie Centrum Polsko-Słowiańskiego, dopominając się o swoje prawa i chcieliśmy też zweryfikowanie wyborów. Nasz prawnik zrobił praktycznie co mógł, przez tą kwotę pieniężną, którą byliśmy mu w stanie przekazać.
Pani Kamińska miała nieograniczoną kwotę pieniężną, dlatego że składki były przekazane przez Polsko-Słowiańską Unię Kredytową do centrum. W zeszłym roku, tak jak Marek tutaj powiedział, zgadza się, mieliśmy kontrakt, byliśmy ograniczeni kontraktem i nieprzekazanie tych składek mogło graniczyć się z tym, żebyśmy mogliśmy zapłacić dużą kwotą pieniężną za odszkodowania. W tym roku takiego kontraktu już nie ma, więc mogliśmy jednak trochę poczekać, zanim pani Kamińska przekaże nam raport z rozliczeń, jak są wydawane nasze pieniądze członkowskie. Ja osobiście głosowałam przeciwko przekazaniu składek do centrum. Nie będę wam tutaj Państwu mówić, jak kto głosował. Nie chcę się narazić Radzie Dyrektorów, tym bardziej, że są już w Radzie osoby, które chcą mnie wyrzucić i nie tylko w Radzie za to, że z wami rozmawiam i bywam tutaj na zebraniach. Na koniec, jeżeli Państwo są zainteresowani, oczywiście, chciałabym wam przeczytać list od pana Łuczaja, żeby mnie wyrzucić z Rady Dyrektorów oraz członkostwa oraz pozostałych kilka osób, członków naszej Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej. Czy mam go przeczytać? Okej, więc nie wiem, czy jest, ale list przeczytam. <laughs> Społeczny Komitet Członków Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej po przeanalizowaniu działań i okoliczności stawia wniosek do Komisji Nadzorczej. Na podstawie artykułu 9 punkt 3 Statutu Unii o przeprowadzenie stosownej inwestygacji na temat działalności sprzecznej ze statutem Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej dyrektor Marzeny Wojczulanis. Na podstawie artykułu 4 punkt 3 w związku z artykułem 9 punkt 5 zwołanie specjalnego zebrania członków celem usunięcia Marzeny Wojczulanis z funkcji dyrektora oraz z członkostwa Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej, usunięcie z członkostwa w Unii Marka Wysockiego, Joe Guzika, Jana Welenca i Zofii Goli. Uzasadnienie. Marzena Wojczulanis jako dyrektor i pełnomocnik Rady Dyrektorów do spraw kontaktu z członkami nie respektuje wniosków uchwalonych na rocznym walnym zebraniu 20 maja 2012. W dniu 28 czerwca 2012 na zebraniu informacyjnym przedstawiła nieautoryzowane opracowanie na temat tych wniosków, tłumacząc członkom pokrętne rzekome stanowisko Rady Dyrektorów, czym wzburzyła gniew zebranych członków. Następnie, wykorzystując niezadowolenie członkowskie wraz z tzw. Grupą Wysockiego, przygotowali petycję niezgodną ze statutem Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej. W dniu 12 sierpnia 2012 na zebraniu zorganizowanym w Polskim Domu Narodowym przez Marka Wysockiego i Marzenę Wojczulanis, Społeczny Komitet publicznie i oficjalnie stwierdził, że petycja jest niezgodna z prawem i nie będzie jej popierał.
Na powyższym zebraniu przy aprobacie dyrektor Marzeny Wojczulanis dopuszczono się kilku pomówień Rady Dyrektorów, m.in. przez Marka Wysockiego i Jana Berenca. Społeczny Komitet Członków Polsko-Słowiańskiej Unii Kredytowej, prawnie zarejestrowany i uznany sądownie w 2011 roku jako przedstawiciel członkowskiej w Unii Kredytowej, próbował kilkakrotnie nawiązać kontakt z dyrektor Marzeną Wojczulanis, która z urzędu ma taki obowiązek, ale do chwili obecnej takiego kontaktu nie udało się zdobyć. Nie przybyła także na spotkanie 12 września 2012, pomimo że otrzymała pisemne zaproszenie z odpowiednim wyprzedzeniem. Nie mogliśmy więc zwrócić uwagi Marzenie Wojczulanis za jej niestosowne zachowanie. W ostatnim okresie Społeczny Komitet otrzymał informację, że Marzena Wojczulanis wraz ze swoją grupą zainicjowała nową petycję, zadając odwołanie z funkcji większości Rady Dyrektorów wraz z przewodniczącą, ponieważ nie zwołała specjalnego zebrania na podstawie petycji niezgodnej ze statutem. Jest to kuriosum mogące powstać w nieroztropnej głowie, aby karać za to, że ktoś nie chce łamać prawa. W dniu 7 października 2012 podczas 75. Parady imienia generała Pułaskiego grupa, o których stanowi ten wniosek, wdarła się na Piątą Aleję na Manhattanie do pochodu z transparentem, szkalując niektórych dyrektorów, Unię Kredytową, podważając reputację w środowisku polonijnym, ale także na arenie międzynarodowej. Parada jest czymś więcej niż tylko przemarszem, to jest nasze święto patriotyczne. Czcimy generała Pułaskiego jako bohatera Ameryki, a że był Polakiem, mamy z tego powodu satysfakcję, z parady zostali usunięci przez policję. O działalności Marzeny Wojczulanis od dłuższego czasu otrzymujemy informację, że ma ona kontakty z osobami dążącymi do destabilizacji pracy Rady Dyrektorów i Unii Kredytowej. Społeczny Komitet rozumie, że zwołanie zebrania specjalnego jest kosztowne. Jednak doświadczenie w działalności naszej Unii mówi, że brak reakcji na zło w początkowej fazie przynosi późniejsze znacznie większe koszty finansowe i niepowetowane straty moralne. Dlatego Społeczny Komitet prosi Komisję Nadzorczą o skorzystanie ze statutowych uprawnień i przeszkodzenie destruktywnej działalności Marzeny Wojczulanis i jej grupy. Prawnik Paweł Sosnowski jako członek Komisji Nadzorczej powinien wykazać swoją profesjonalność w praktyce. New York, 9 listopada 2012, przewodniczący Civic Committee of Members Polish Slavic Federal Credit Union Józef Łuczaj. Chciałam zwrócić jedną uwagę, że a propos tego listu, jeżeli chodzi o nieautoryzowane opracowanie, na które niby czytałam na, które czytałam, przepraszam, czytałam na walnym zebraniu 28 czerwca 2012, przepraszam, na informacyjnym, były to odpowiedzi przygotowane nie przeze mnie, jako że i przypominam sobie, że ja to mówiłam już wcześniej, nie przeze mnie, były przygotowane przez nasz Compliance Department, zaakceptowane przez Radę Dyrektorów i autoryzowane przez naszą panią chairman Marzenę Wierzbowską. <laughs> Dziękuję. A następna rzecz, chciałabym jeszcze... Dziękuję.
Przypomnieć, że właśnie na tym zebraniu, jeżeli już chodzi o to, że podobno ja zwoływałam te petycje i ja jestem odpowiedzialna za wszystkie petycje, chciałabym przypomnieć, że właśnie na tym właśnie zebraniu to pani Wierzbowska powiedziała, że jeżeli członkowie, oczywiście mając prawo, bo tak według naszego statutu, chcą usunąć poszczególnych dyrektorów, jedynie co muszą zrobić, to przynieść jej petycję z odpowiednią ilością podpisów. Nie przypominam, żeby dała wam, nie przypominam sobie, żebyście dostali instrukcję obsługi, ale dostaliście konkretną odpowiedź, że macie jej przynieść petycję z podpisami, więc za bardzo nie rozumiem, jak to ja i ta moja grupa jesteśmy odpowiedzialni za wszystkie petycje. A ja myślę, że natomiast jeżeli chodzi o kontakty moje z panem Łuczajem, no to ograniczają się na tyle, że ja też dostałam ciekawą korespondencję, którą mam w domu prywatnie, między innymi od obserwatora aka pan Łuczaj, czy ktokolwiek, kto za tym stoi, więc myślę, że też jestem dobrze poinformowana o tym, o czym mówi pan Marek Wysocki. W każdym razie dziękuję bardzo i to byłoby na tyle.